Hej, hej. Dziś Wam proponuję spacer z małą ilością komentarza <clears throat> z mojej strony. Pokażę Wam, jak to tu wygląda. Końcóweczka maja. Ostatni dzień maja? Przedostatni. I tak to tu wygląda. Troszkę mnie nie było, więc jeśli ktoś jest ciekawy, to zapraszam na spacer i postaram się opowiedzieć co i jak. Widać, że <laughs> trawa trochę porosła i już nie jest to temat na kosiarkę. Muszę tu z nożycami wjechać. Jakoś nie było czasu. Ja też trochę ostatnio tu często mnie nie było. <clears throat> No, maliny już mają owoce zielone, małe. Przejdziemy szybko tutaj tyłem, ścieżką na pamięć. Róże zaczynają kwitnąć wszędzie, piękne. I wyka. Tam ta przepiękna żółta róża, ona bardzo ładnie pachnie. Są czereśnie, są wiśnie, jest trochę śliwek, trochę brzoskwini, właśnie popryskałam, bo weszła kędzierzawość. Rabata samograj prawie że kwiatowa. Jeszcze nie kwitnie, ale w czerwcu będzie. Ostatnio byłam tu, jak padał deszcz. <clears throat> 2 dni temu. Nazbierałam bardzo dużo, bardzo dużych ślimaków. Krzewuszka. Tych wielkich czerwonych pomrowy, zdaje się. Dużo ich nazbierałam. One, jak jest deszcz, są łatwe, łatwe, powolne i można je wyzbierać i wywiozłam daleko.
No, zazieleniło się zdecydowanie. Na pierwszy rzut oka. Może nie widać, ale to wszystko prócz trawy takiej, ja ją wyrywam lub ucinam, najczęściej wyrywam. Ma swoje miejsce, jest dobrze tam, gdzie jest. Czosnek muszę już pozawiązywać. Może nawet trochę późno. Ostatnio wysadzone papryki dopiero. Tu mam wsadzone pory, posiane ogórki i różne, trochę cukinii. Jeden pomidor, po prostu tak jak się udało rozlokować. Pomidory dokupiłam sadzonek 10. Tu jest dymka i cukinie, niektóre są, niektóre no, zostały zjedzone już, bo widzę. Mam jeszcze trochę nasion w domu. Czekam, aż wykiełkują, żeby właśnie drugą turą wysadzić. Tam są dynie. Tu też dynie. No i wszędzie wyka.
Ach, melisy, kocimiętki mają mszyce. Oregano jedna odmiana, druga, zdaje się cząber. Kilka odmian mięt. To już niedługo będą lawendy i róże. Uwielbiam, jak one razem się komponują. No i co? Pozdrawiam Was. A dajcie znać, co u Was tradycyjnie. Tutaj jest, mam wszystkie beczki wody pełne. Nie narzekam na brak wody. Cieszę się z tego, chociaż są ślimaki, to zbieram je i dalej się cieszę, że pada. Nie ma u nas tu na Dolnym Śląsku z powodu deszczów żadnego problemu, ale wiem, że w niektórych miejscach Polski jest. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. No i co? No i zaczynamy czerwiec, już niedługo lato. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.